Cześć kochani, witam się z Wami w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym unboxingiem. Dzisiaj naprawdę paczka bardzo ciężka i duża, jak sami możecie zobaczyć, jest naprawdę ogromna. I jesteście pewnie ciekawi, co to za paczka, co chcesz nam pokazać. Więc słuchajcie, dzisiaj chciałabym zaprezentować Wam sklep internetowy E-PUPIL. Myślę, że osoby posiadające Instagrama na pewno o nim co nieco słyszę, słyszały, ale dla osób, które Instagrama nie posiadają, którzy są moimi widzami tylko właśnie na YouTube, to chciałabym właśnie o tym sklepie Wam opowiedzieć i pokazać, co dostaliśmy, bo ja sama dokładnie nie wiem, to jest dla mnie niespodzianka, więc razem z Wami oczywiście będę otwierać i mm, oglądać rzeczy na żywo, ale już mogę Wam powiedzieć właśnie o sklepie. Sklep internetowy E-PUPIL specjalizuje się w przede wszystkim drewnianych akcesoriach y, dla naszych zwierząt, szczególnie dla gryzoni i królików, ponieważ y, posiadają w asortymencie bardzo ładne i duże y, domki drewniane, y, dla, naprawdę dla, y, mogą one być nawet wielu świnek, jeśli macie na przykład dwie czy trzy świnki, to właśnie taki wielki domek również może być wtedy. Dodatkowo oczywiście w paśnikach, karmidełkach i przepięknych miseczkach drewnianych, właśnie w stu procentach zrobione z drewna, na przysmaki, czy zioła, czy karmę. Wyglądają one w klatce przepięknie, no i do tego są naturalne i bezpieczne. Ja jestem bardzo ciekawa, co dostałam w paczce. A jeśli chodzi o inne zwierzaki, jak na przykład psy czy koty, to również właśnie E-PUPIL ma dla nich artykuły, jak na przykład skrzynki na zabawki dla psa drewniane, też są takie dla świnek morskich na akcesoria. Dla kotków mamy na przykład stojaki na, stojak na miski, czy właśnie drapak. Więc serdecznie zapraszam Was na stronę internetową E-PUPIL, gdzie właśnie możecie sobie sami zobaczyć, co mają w ofercie, bo jest tego naprawdę sporo i myślę, że każdy znajdzie coś dla swojego zwierzaka. No a teraz już bez zbędnego przedłużania, oczywiście otwieramy paczkę i właśnie E-PUPIL prowadzi również bardzo fajny Instagram, na który Was zapraszam, bo są tam ukazywane wszystkie nowości i ważne informacje, jak również właśnie testerzy. I my właśnie będziemy testować. Jestem bardzo ciekawa tych artykułów, bo mi się one strasznie spodobały.
I pomyślałam, że są bardzo ciekawe, więc oczywiście jestem szczęśliwa, że mogę Wam to ukazać na kanale i właśnie na Instagramie. Będziemy otwierać sobie teraz paczuszkę, świnki już tutaj czekają. Paczka jest naprawdę solidnie zapakowana i jest bardzo ciężka. Wszystko widzę, że jest zapakowane w y, styropian w środku, aby pewnie nic się nie zepsuło. Jedna warstwa już otworzona i teraz druga, czyli warstwa styropianowa. Ale to jest świetnie zapakowane. I dzięki właśnie takim styropianom yy, wiemy, że nic się nie stanie z naszymi artykułami ze sklepu, więc myślę, że jest to naprawdę fajne rozwiązanie. Ja myślę, że otworzę to sobie i do Was wrócę. Okej, cały już styropian yy, otworzyłam. I teraz została nam ostatnia warstwa. Mam nadzieję ostatnia. Tak, już ostatnia. Paczka złudzająco przypomina mi domek, więc jestem ciekawa, czy to właśnie będzie to, o czym myślę. Chłopaki już tutaj nie mogą się doczekać, przebierają tylko łapkami, żeby już zobaczyć, co tutaj się kryje. Na pewno oni również są bardzo ciekawi zawartości paczki, bo w końcu jest to coś dla nich.
Oj, chyba to jest tak. To jest chyba domek, słuchajcie. To nie byle jak. Ale ogromniasty. Ale będą mieli ogromny domeczek, chłopaki. Już poczekajcie. O! Wow! Ile pianek! A tutaj coś jeszcze jest. Ojejku, zobaczcie. Widzicie to pobojowisko? Ile to jest pianek, jak to jest dobrze zabezpieczone, patrzcie. Mamy pianeczki. No ale mamy domek, słuchajcie. Po prostu wow. Jest przepiękny. Może na chwilkę na nim się zatrzymam, bo naprawdę yy, tak mi się podoba. Zobaczcie tylko, jak pięknie jest wykonany. A, już Laki wszedł, już, już Lakuś wszedł, już, <laughs> już nie ma się. Zaraz pewno Karmelcio wejdzie. Lakusiu, dostaniesz zaraz do klateczki. Słuchajcie, ten domek jest ogromny i jest przepiękny. Jest bardzo dobrze wykonany. Każdy rant jest tutaj dobrze oszlifowany, więc jest bezpieczny. Drewno jest, widzę tutaj, bardzo ładne i tak jak mówię, jest bardzo dobrze zbudowany, jest solidny. I już tutaj pan Lakuś próbował do niego wejść, ale ja go <laughs> wygoniłam, żeby wam dobrze go pokazać. Chłopak już próbowałem się do niego dobierać. Dobrze, że jest drewniany, bo w końcu drewno oczywiście jest bezpieczne właśnie dla, yy, dla naszych pupilków. Ale naprawdę domek jest przepiękny, bardzo mi się podoba. Yy, ma wycięcie serduszko na przodzie i dwa wejścia, czyli idealne dla moich chłopców. Oraz również z tyłu, szyka również właśnie w kształcie serca. Słuchajcie, przechodzimy dalej, ponieważ z tych pianek ukazały się jeszcze trzy pakunki, więc kompletnie się nie spodziewałam, że tych rzeczy będzie aż tak dużo. A potem na samym końcu oczywiście wszystko jeszcze dokładniej opiszę i Wam pokażę. Więc może na początku ten mały pakunek. Również pięknie zapakowany w folię stretch.
Ale prosiaki będziecie mieli pięknie w klatce. Ja Wam zazdroszczę, naprawdę. Chciałabym teraz z Wami mieszkać. Ale piękna! To jest właśnie to, co bardzo podobało mi się na stronie E-PUPIL, a dokładniej to jest to drewniana miseczka na przysmaki, na zioła, na karmę, właśnie ze wzorem świnki morskiej. Jak sami możecie zobaczyć, jest tutaj kształt pyszczka świnki, jak również oczywiście nasze słodkie uszka zaokrąglone. Ale myślę, że do klatki chomiczka również taka miseczka się nada. Jest naprawdę przepiękna i no co mogę o niej więcej powiedzieć. Zobaczcie sami, jak dobrze jest wykonana. Na pewno chłopakom bardzo się spodoba i będą chętnie z niej zajadać. Ale oczywiście wszystko dowiemy się w testach. Więc ja już naprawdę jestem taka szczęśliwa, bo wszystko bardzo mi się dotychczas podoba. Teraz taki długi pakunek, zobaczymy, co to jest. No zobaczcie chłopaki, co wy tu będziecie mieli. Ale piękna! Powtarzam się z tym pięknym, ale naprawdę wszystko bardzo mi się podoba, bo w kolejnym pakunku mieliśmy taką bardzo dużą miseczkę, miseczkę w kształcie marchewki. Zobaczcie sami, jaki świetny wzór. To drewno jest takie miękkie, tak dobrze wyszlifowane, nie ma tutaj żadnych drzazgi ani żadnego ostrego rantu. Wszystko jest, jak widzicie sami, patrzcie, ja przejeżdżam ręką i jest po prostu to pięknie wyszlifowane, więc oczywiście nasze zwierzaki będą bezpieczne. I naprawdę ta miseczka jest bardzo pojemna, więc myślę, że dla moich dwóch świnek jest idealna, aby sobie razem jadły z takiego pięknego korytka w kształcie właśnie marcheweczki. Przepiękne, naprawdę. I jestem jeszcze bardzo ciekawa tego ostatniego pakunku, bo jest on w takim zadziwiającym mnie kształcie. Nie wiem dokładnie, co to może być. Jestem bardzo ciekawa. No ale zobaczymy sobie. O matko! No to jest coś, co również <laughs> bardzo chciałam i y, bardzo, bardzo mnie ten sklep zaskoczył, bo sami zobaczcie, co dostałam. Jest to dokładniej paśnik drewniany, y, właśnie dla świnek morskich, dla królików, y, również dla innych gryzoni. Jest naprawdę przepiękny. Tutaj mamy y, Dwa takie otwory, aby właśnie y, można tutaj wsadzać siano i żeby zwierzaki sobie wygodnie wyjadały z niego. Wszystko jest tutaj dobrze oczywiście, tak jak mówię, wyszlifowane i no sami zobaczcie, jakie to jest przepiękne. Myślę, że w klatce będzie to wyglądać idealnie, naturalnie, a zarazem bardzo praktycznie mm, i bezpiecznie, bo już tutaj Karmelek próbuje podgryzać, ale ja jestem naprawdę zachwycona, bardzo mi się podoba ten paśniczek i na pewno prosiaki będą używać go. I tak właśnie wyglądają wszystkie produkty, które otrzymaliśmy. Ja naprawdę jestem bardzo zachwycona. Jeszcze raz z całego serca dziękuję marce E-PUPIL za takie cudowności dla y, moich małych chłopców. Ten domek naprawdę jest przepiękny, jak sami widzicie, Lakuś już się ułożył, widzicie jego stópeczki, a Karmelcio zagląda do nas z okienka. Jak Ci się podoba, Karmelek, domek? Te miseczki na pewno staną się hitem u moich świnek, ponieważ są naturalne i na pewno będzie im się wygodnie z nich jeść. To korytko w kształcie marchewki jest naprawdę duże, więc obydwoje będą mogli spokojnie przy nim zasiąść i sobie zajadać. Jak również ta miseczka w kształcie świnki morskiej jest przepiękna, przeurocza i na pewno będzie pięknie wyglądać w klatce. Jak również oczywiście przepiękny paśnik drewniany, który jest w ogóle dla mnie nowością, bo jeszcze nigdy czegoś takiego nie widziałam w innych sklepach, w, w ogóle internecie, jak również w sklepach zoologicznych, stacjonarnych, więc myślę, że może to spokojnie stać się nowym zoologicznym hitem, ponieważ jest to naturalne i bardzo pożyteczne w klatce, więc na pewno moje świnki będą chętnie sobie zajadały z tego paśniczka sianko.
I tak właśnie wyglądają wszystkie dokładnie rzeczy, które dostaliśmy. Bardzo dziękuję oczywiście marce E-PUPIL za przepiękne rzeczy do testów dla moich chłopców. Oczywiście wszystko będzie recenzowane na naszym Instagramie oraz tutaj na kanale YouTube będę Wam co nieco opowiadać o tych pięknościach. Jak widzicie, chłopaki już się w domku zadomowiły, chociaż nie są w klatce, ale zaraz ten domek oczywiście do niej trafi i na pewno nagram Wam w kolejnym odcinku, jak to wszystko pięknie wygląda. Paśnik na pewno nam się bardzo przyda, zarówno tak jak miseczki, ponieważ oczywiście chłopaki będą sobie z nich na pewno smacznie zajadać obiad, obiadki, kolacje i śniadania, więc oczywiście serdecznie dziękuję. A Was oczywiście zapraszam na Instagrama E-PUPIL, który ukazuje Wam się tutaj na ekranie oraz jak zawsze jest link w opisie oraz na stronę internetową E-PUPIL, gdzie możecie zakupić właśnie takie piękności do klatki Waszych gryzoni czy królików albo innych zwierzaków. A już będę się z Wami żegnać. Do następnego odcinka. Pa, pa!